Życie smoka jest bardzo trudne. Musi pokonać królewny i leci do zniszczonego zamku. To był jego pierwszy zamek. Teraz nie ma zamku. Niestety to jest najgorsze to, co mu się stało. Ale ludzie, którzy chcieli mu pomóc, zbudowali mu na razie to. To mu wystarczy. Wtedy smok ucieszył się, że ma i chociaż coś zrobione. Ale niestety to mu nie wystarczało, bo było mu zimno. Więc musiał odlecieć tutaj. Tu też mu było zimno. To wtedy leci znowu do zamku, który został zniszczony. Wtedy mieszkańcy tej ponurej wioski zrobili to. Kilka dni później smoczy zamek prawie się wybudował, lecz niestety droga do zamku nie była piękna. To jest zamek smoka pięknego. On odlatuje do swojego kraju. Tu, tu, tu. Smok niestety już padł. Wtedy spadła atomówka. A zamek został pusty. Pamiętajcie o subowaniu, to koniec.